I stąd tak.
Wiesz co, wy- wydaje mi się, że z racji tego, że mamy tutaj dużą ilość y, content kreatorów, to spontanicznie tworzy się wielowątkowość tego, tego produktu też, ale z mojej strony mogę tylko powiedzieć, że to wszystko jest stworzone tak, jakby każdy ma inny cel, nie? Przychodzą tutaj, wiesz, ludzie, którzy już są jakby mocno wybici i znani gdzie, gdzieś w całej Polsce, im nie zależy jakby na wykorzystaniu fejmu do tego, żeby się jeszcze bardziej wybić, bo niektórzy osiągnęli już swoje sufity.
Tak.
Są tacy ludzie, którzy wykorzystują to jako trampolinę do popularności. Są też tacy, którzy po prostu przychodzą się tylko ponapierdalać, A K A Tomek Zadyma na przykład.
Nie powiedziałbym, Michał, że y, ktoś osiągnął sufit i już tutaj nic nie osiągnie.
Nie, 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 to nie...
Bo w fejmie, osiągając sufit swojej twórczości, możesz uzyskać wielomilionową publiczność, y, która cię pozna, stary gala ogląda kilka milionów ludzi.
Tak, tak, tak. Jak najbardziej, ale wiesz, są tutaj takie osoby, nie będę mówił kto, które wiem, że przychodzą tutaj stricte, wiesz, na przykład sprawdzić się po prostu.
No tak, po prostu już nie dla pieniędzy, nie dla fejmu, tylko się
Mówię tutaj o tej...
Tak, tak.
podnapierdalać.
Tak, albo na przykład nie, niektórzy motywują się też tym, że mając już jakąś określoną swoją popularność, to nie jest tak, że wiesz, że masz gościa, który wybija się na, pod sufit i on tam jest teraz na tym topie.
Tak.
To są też, w momencie, gdy jesteś gdzieś tam już na górze, szukasz czegoś nowego, ale musisz też
Szukasz czegoś nowego.
Okej.
pielęgnować swoją postać, nie?
Okay.
Że musisz,
No jasne.
Czyli możesz się sprawdzać co jakiś czas, będąc tam co jakiś, co którąś galę nagle się pojawia się
musisz... Do...
Myślę, że
zobaczy,
Dokładnie.
myślę, że przepraszam, że ci przerywam, ale myślę, że jeżeli chciałbyś się więcej dowiedzieć o kreowaniu swojego wizerunku w sieci, w internecie,
gdzie się jest. Jasne, jasne, jeśli
To zapraszamy.
to musiałbyś zapytać byłej dziewczyny Mini Majka, bo ona chyba wydaje taką książkę. To mi się, ona, ona jakby wydaje książkę teraz właśnie o kreowaniu swojej
Hity internetu.
Ej, kocham cię, stary, to było powiedziane w
postaci.
Trzeba...
taki sposób, że to rozjebały to łeb.
Biorę dwie sztuki, jak się jedna zepsuje, żeby czasami mieć od razu.
Nie, ale myślę, że taka promocja też jej dużo da, no bo dużo ludzi chce.
Tak, znaczy ogólnie jakby jest to bardzo mocny kurs, który, nie ukrywajmy, <laughs> jest mocny.
Masz ten gen stand-upera.
Do tego jeszcze nie wiemy, ale no zobaczymy, no pewnie ogólnie ludzi dużo czeka na to.